Hej moi drodzy, już w piątek obchodzimy Dzień Zakochanych. Z tej okazji mam dla Was film z serii Get Ready With Me. Pokażę Wam mój makijaż oraz stylizację na randkę w tym wyjątkowym dniu. Zaczynam od spięcia włosów, by z przodu nic mi nie przeszkadzało. Standardowo na początku nawilżam usta balsamem, by zdążył się dobrze wchłonąć, zanim nałożę pomadkę. Twarz nawilżam kremem z firmy Clarins. Używam go od miesiąca i na razie jestem z niego bardzo zadowolona. Szybko się wchłania, idealnie nadaje się pod makijaż. Dużym plusem jest też delikatny zapach. Nakładam go na całą twarz i oczywiście nie zapominam o szyi. Dzisiaj wyjątkowo makijaż zacznę od oczu, ponieważ cienie, które zaraz nałożę, dosyć mocno się kruszą, więc łatwiej będzie mi je usunąć na początku, aniżeli po zrobieniu makijażu twarzy. Na powieki jako bazę nakładam korektor z Eveline i wklepuję go gąbeczką. Ok, czas na makijaż oczu. Użyję dziś paletę od Eveline Cosmetics o nazwie Charming Mocha. Paleta posiada przecudne brązowe cienie, ale tak jak mówiłam przed chwilą, one się dość mocno kruszą, więc to jest ich duży minus, ale kolorystyka jest naprawdę genialna. Poza tym opakowanie jest bardzo ładne, dużym plusem jest też lusterko oraz pędzelek, którym naprawdę precyzyjnie można wykonać makijaż. Zaczynam od jasnego cienia o nazwie Latte i rozpoczynam od zewnętrznej strony, rozprowadzając go dalej na powiece puchatą stroną pędzla. Później w załamanie nakładam odcień cappuccino i wszystko razem blenduję. Drugą stroną pędzla nakładam ciemniejszy cień. Na początku rysuję kreskę, taką bardzo cieniutką, a potem ją lekko rozcieram. Wzdłuż linii rzęs nakładam ten sam cień, tworząc delikatną kreskę. Teraz widzicie właśnie, jak te cienie się kruszą, więc szybciutko płynem micelarnym z Nivea zmyję ten nadmiar, którym się skruszył i kontynuujemy dalej makijaż. Korektor, który użyłam na początku, nakładam ponownie, by mieć lepką warstwę. Najpierw robię to aplikatorem od korektora, a później ewentualny nadmiar ścieram patyczkiem higienicznym. Moja ręka po nakładaniu cieni zawsze tak wygląda. Dajcie znać, czy wasza też. Teraz nakładam rozświetlacz Mary-Lou Manizer. Dzięki korektorowi efekt będzie bardziej intensywny. Zaczynam od wewnętrznej strony ruchomej powieki i kończę mniej więcej w jej połowie. Oko od razu wydaje się większe według mnie. W zewnętrznej strefie nakładam brokatowy cień z palety od Pretty Vulgar i łączę te cienie razem tak, by efekt był zadowalający. Przechodzę teraz do makijażu twarzy. Klasycznie nakładam korektor w zaczerwienione miejsca oraz pod oczy. Wszystko wklepuję oczywiście moją ulubioną gąbeczką z Wibo. Podkład na dziś to Fit Me od Maybelline. Na początku polecam go lekko wstrząsnąć. Aplikuję go na całą buzię i również wklepuję gąbeczką. Dzięki temu makijaż wygląda naturalnie, bo nie ma nadmiaru podkładu. Lubię go, ponieważ jest lekki i trwały, poza tym skóra się po nim nie świeci. Tak naprawdę puder przy tym podkładzie jest zbędny, ale dziś maluteńką ilość nałożę tak na wszelki wypadek, by makijaż lepiej się trzymał Ale to za chwilę. Teraz przechodzimy do brwi. Czystą szczoteczką po maskarze przeczesuję je, a następnie nakładam cień z mini palety do brwi z Eveline Cosmetics z serii All in One, którą używam już bardzo, bardzo długo. Do rzęs użyję dziś zestawu od Estée Lauder. Mamy tutaj bazę, która odżywia rzęsy oraz maskarę. Jeszcze nie używałam tych produktów, więc jestem ciekawa, jak się sprawdzą. Baza jest lekko czarna, więc już rzęsy wyglądają trochę na pomalowane. Jak widzicie, baza ma szczoteczkę lekko wygiętą i silikonową, a maskara prostą i włochatą. Z jedną i drugą dobrze się współpracuje. Powiem Wam, że bardzo przyjemnie nakłada się te produkty i efekt jest naprawdę zadowalający. Sami zresztą zobaczcie różnicę między pomalowanymi a niepomalowanymi rzęsami. Wewnętrzne kąciki dokładam jeszcze trochę rozświetlacza, by osiągnąć jeszcze bardziej intensywny efekt rozświetlenia oka. I tak prezentują się moje oczy w tym makijażu. Wydaje mi się, że ładnie to wyszło. Ja jestem zadowolona z efektu. Dajcie znać, czy Wy też. Teraz nałożymy jeszcze sobie trochę bronzera z Eveline z serii Glow and Go. Niestety mój pędzel do bronzera nie chce współpracować, połamał się, ale no cóż, jakoś trzeba sobie radzić. Później go skleję. Zawsze bawi mnie mina, jaką robię podczas nakładania bronzera. Dla mnie zabawnie to wygląda. W miejscach, gdzie zazwyczaj zdarza mi się świecić, nakładam puder, czyli na przykład na czoło, nos. Na szczyty kości policzkowych klasycznie wlatuje rozświetlacz, ten sam co na powiekach, czyli mój ulubieniec The Balm Mary Luminizer. Nakładam go najpierw pędzlem, a później dla wzmocnienia efektu dokładam produkt jeszcze palcem. Na koniec czerwony akcencik w postaci pomadki. Walentynki kojarzą się z czerwienią, dlatego nie mogło zabraknąć romantycznych czerwonych ust. Tak prezentuje się mój walentynkowy makijaż, klasyczny, pasujący do wielu stylizacji i a propos stylizacji, tak prezentuje się moja. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jest dosyć odważna, ale i na maksa elegancka. Składa się z czerwonych koronkowych bodów i czerwonych spodni z wysokim stanem. Czerwień przełamałam czarną, dopasowaną marynarką oraz zamszowymi szpilkami. Dajcie koniecznie znać, czy Wy również obchodzicie walentynki i jeśli tak, to w jaki sposób oraz co planujecie na siebie włożyć. I to by było na tyle. Widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Buziaki!